Tak ważne jest, co mama myśli, co ona proponuje, to ona zarządza, to ona tutaj podejmuje decyzję. Ja mam się podporządkowywać, ja mam iść za nią. Będzie rosło w takim przekonaniu, że pomijam siebie, zostawiam siebie, porzucam siebie. Wyraźnie widać, że mama, mówiąc do dziecka, nie zamierza z nim rozmawiać. Ona go tylko informuje. A zatem, jeżeli ja nie mam kontaktu ze sobą, bo nie mam możliwości, nie miałem możliwości się zastanowić, co ja myślę, co ja czuję, bo nikt mnie o to nie pytał, nikt nie dawał mi takiej przestrzeni do tego. Cześć, dzień dobry, kłaniam się nisko, Piotr Zajączkowski, psychotraumatolog. To jest niesamowite, jak od relacji ludzkich między ludźmi, jak naprawdę wiele zależy. Jak może być tak, że dzięki relacjom się rozwijamy, stajemy się coraz bardziej dojrzalsi, ale też dzięki relacjom, czy z powodu relacji, tych niestety toksycznych, przemocowych, niedojrzałych, niewłaściwych, też możemy się nie tyle co rozwijać, co bardziej zwijać. Dla mnie też niezwykłą rzeczą było też to, że gdy uświadomiłem sobie, że rodzaj komunikacji, rodzaj, sposób rozmawiania z dzieckiem, sposób rozmawiania rodzica z dzieckiem już od tych pierwszych lat życia ma wpływ na to, jak to dziecko będzie kształtować swoje własne przekonanie o wartości, a potem także jak będzie o sobie myśleć oraz jak będzie wchodzić w relacje ze swoim mężem, ze swoją żoną, jak będzie budować związek, małżeństwo. Generalnie chodzi o kontakt z własną wartością. I niezwykła sytuacja, niezwykła sprawa to to właśnie, że ogromne tutaj znaczenie ma nieco innego jak sposób rozmawiania z tą drugą osobą, która jeszcze jest na początku dzieckiem. Podam Wam przykład. <clears throat> Mama ma dziecko, powiedzmy, no, nie wiem, siedmioletnie dziecko, tak? Sześcio-, siedmioletnie, pięcioletnie. Mówi do dziecka w ten sposób. Za pół godziny wychodzimy, idziemy na miasto. Jak już są na mieście, mówi, o, tutaj są lody, idziemy na lody. Usiądź sobie przy stoliku, mama kupi dwa lody i zjemy sobie tutaj. No niby nic takiego specyficznego w tej komunikacji. A jednak wyraźnie widać, że mama, mówiąc do dziecka, nie zamierza z nim rozmawiać. Ona go tylko informuje. Ona mu przedstawia gotowy już plan działania. Jakby w ogóle nie zostawia przestrzeni temu dziecku na to, aby ono mogło coś powiedzieć. Aby ono mogło się do tego ustosunkować. Nie pyta się dziecka, co ono na ten temat sądzi, czy chce wyjść teraz na miasto, czy ma czas na to, żeby wyjść na miasto, czy w ogóle ma ochotę na lody, a jeżeli ma ochotę na lody, to na jakie? Waniliowe, czekoladowe, truskawkowe. Tam nie ma takich w ogóle stwierdzeń, nie ma w ogóle takich pytań. Po prostu ona o wszystkim tutaj decyduje i zarządza. Czyli w tej komunikacji niewłaściwej, toksycznej, można też powiedzieć przemocowej, niestety. I istotą jest to, że w dialogu nie zostawiamy drugiej stronie, drugiej osobie przestrzeni. Przestrzeni na wyrażanie siebie. Nie ma tam możliwości wyrażania siebie. Jeżeli to ma miejsce wielokrotnie, setki, tysiące razy, generalnie jest taki klimat tego kontaktu matki z dzieckiem, to w tym dziecku nie może się pojawić umiejętność zauważania tego, co ja mam w sobie. To dziecko, gdy jest niepytane, co czujesz, a co ty o tym myślisz, a czy tego chcesz, czy nie chcesz, czy masz ochotę, czy nie masz ochoty. Niepytane, nie dawana mu jest przestrzeń do wyrażenia siebie, dziecko nie może wyrażać siebie. Jeżeli ta sytuacja ma miejsce wielokrotnie, to po prostu prowadzi to do tego, że dziecko przestaje się zastanawiać, co ono myśli, co ono czuje, co ono sądzi i przestaje zaglądać do środka, przestaje mieć tak zwany wgląd w siebie tak? A skupia się na tym, co ktoś drugi mówi, wyraża, przedstawia, stwierdza, oznajmia, bo to nawet nie można nazwać, że proponuje, bo to nie jest to żadna propozycja. Jeżeli ta sytuacja ma miejsce, ten styl komunikacji, on się powiela, jest wielokrotnie stosowany, to po prostu to dziecko nie ma szans na to, aby skontaktować się z tym, co ma w sobie, co ma w środku. A więc będzie rosło w takim przekonaniu, że pomijam siebie, zostawiam siebie, porzucam siebie, bo tak trzeba, bo tak właśnie na tym to polega, tak, na tym to polega ta komunikacja. O to w tym wszystkim chodzi. Tak ważne jest, co mama myśli, co ona proponuje, to ona zarządza, to ona tutaj podejmuje decyzje. Ja mam się podporządkowywać, ja mam iść za nią. Czy taki model kontaktu matki z dzieckiem, ojca z dzieckiem, czy ktoś z Was tutaj to rozpoznaje? Czy dostrzegasz, że może też podobnie, może nie tak skrajnie, że zawsze, ale przeważnie to rodzice decydowali praktycznie o wszystkim za ciebie, nie dawali ci przestrzeni, żebyś mogła powiedzieć, co ty o tym sądzisz. Pytanie się o zdanie dziecka, tak? A jak ty byś chciał, a jak ty czujesz, a jak ty to rozumiesz, a jak ty widzisz, a czego ty chcesz. Nie ma wtedy mechanizmu zauważania siebie, tak? Nie ma mechanizmu zauważania siebie. Ja siebie nie zauważam, ja po prostu nie potrafię siebie zauważać. Nie potrafię siebie zauważać. To powoduje, że uczę się pomijać siebie, a zauważam to, jak ta druga osoba, ta druga strona mnie zauważa. Jak ona mnie zauważa, jak ona mnie odbiera, co ona do mnie mówi, co ona sądzi, co myśli. Naturalnie dziecko zaczyna koncentrować swoją uwagę na tej drugiej osobie, na dorosłym, który ciągle coś ogłasza, informuje, oznajmia i tak dalej. I dziecko się uczy, że tak ma być. Tak? Za ileś lat później, ale nie wcale nie tak długo, zapytany ten człowiek młody, zapytany, a co ty o tym sądzisz? On nie będzie miał poczucia, że on wie, co on sądzi.
On nie będzie miał poczucia, że on w ogóle może czymś tu się podzielić. Nie, to w ogóle jest niemożliwe. Tak? On będzie zakłopotany, że on ma coś powiedzieć, że ktoś czeka w ogóle na jego zdanie, że ktoś by chciał się dowiedzieć, a co ty byś chciał, a jak ty to widzisz. To jest silne wewnętrzne potem przekonanie, że ja nie mam nic do powiedzenia, nie mam nic ciekawego do powiedzenia, że tu nie o to chodzi, żebym ja coś w ogóle powiedział. Ja głównie odbieram, słucham, patrzę, co inni mówią i na tym lecę, jakoś korzystam, tak? Ale nie mam w sobie odczucia, że ja mogę coś zaproponować, że ja mogę się czymś podzielić. A zatem, jeżeli ja nie mam kontaktu ze sobą, bo nie mam możliwości, nie miałem możliwości się zastanowić, co ja myślę, co ja czuję, bo nikt mnie o to nie pytał, nikt nie dał mi takiej przestrzeni do tego, to ja automatycznie tak po prostu uczę się, że nie zaglądam do siebie, a więc we mnie nie ma czegoś wartościowego, we mnie nie ma czegoś, co jest ważne. Ja nie czuję, żeby we mnie było coś, co jest ważne, co jest wartościowe, co jest cenne. Nie ma. Czy to oznacza, że nie ma? Oczywiście, że nie oznacza, bo my wiemy, że wartość człowieka jest we mnie w środku, jest ta cudowna, wspaniała perła, która jest we mnie. Ja mam wartość w sobie. Jako człowiek, jako osoba ludzka mam wartość w sobie, tylko mogę nie mieć z tym kontaktu, bo nie nauczyłem się tego kontaktu. Nikt mi w tym nie pomógł. Nikt mnie nie ukierunkował, nie nauczył, nie pokazał, że właśnie tak, tu ty możesz mieć wgląd w siebie, ty możesz mieć swoje przeżycia, emocje, coś chcieć, czegoś nie chcieć, po prostu. No i drugi ten rodzaj komunikacji, powiedzmy tutaj właśnie osobowy rodzaj, taki właśnie personalistyczny, taki właśnie dobry, dojrzały, właściwy, to jest ten rodzaj komunikacji, w której na przykład mama mówi, że ona by chciała teraz pójść na miasto i mogłaby pójść z tobą, a czy ty byś chciał albo chciała, tak? Jeżeli lody, to a może masz ochotę? No nie musisz mieć ochoty, tak? A jeżeli masz, no to jakie byś chciał, jakie lubisz lody? Więc pytanie, dawanie przestrzeni do wypowiedzi, do wyrażenia siebie, szacunek do tego, co dziecko mówi. Nie, że bagatelizowanie tego, wyśmianie, broń Boże, tak? Nie jakieś umniejszanie, Bo ty jesteś tylko dzieckiem, co ty tam wiesz? Ja wiem lepiej, przecież ja jestem mamą, tatą, tak? Nie, to właśnie szacunek wobec tego, tak? Rozumienie tego, przyjmowanie, uszanowanie takie, tak? Taka kołyska trochę, że ja to twoje zdanie, tę twoją opinię, twoje wyrażenie, ja trochę tak przyjmuję jak do kołyski i tak mogę się nad tym trochę pochylić, pokołysać. Ja to przyjmuję, akceptuję, dla mnie jest to bardzo cenne, co ty myślisz, co ty chcesz, tak? Co ty uważasz, co wybierasz, a jak się z tym czujesz, co planujesz. I naturalnie wtedy pojawia się mechanizm zauważania siebie, tak? Dziecko wie, coraz częściej wie, czego chce, coraz częściej wie, co czuje, co przeżywa i może to też wyrazić, bo ma do tego stworzone warunki. Od tego właśnie bardzo często, oczywiście nie tylko od tego, ale uważam, że przede wszystkim właśnie tu jest ta podstawa, ten fundament, czy ja traktuję siebie oraz to, co ja myślę, oraz to, co ja chcę i przeżywam, czy ja traktuję to poważnie, że to jest dla mnie ważne. Jest ważne, bo jest moje. I właśnie dlatego, że jest moje, jest ważne. Tu się zaczyna kontakt z własną wartością. Bo wartości w żaden sposób nie można nabyć, ona po prostu już we mnie jest. I niezależnie od tego, jak się potoczy moje dalej życie i co ja osiągnę, czy nie osiągnę, nie od tego będzie ostatecznie zależała moja wartość, ale od tego, jak ja będę o sobie myślał i jak ja będę na siebie patrzył. I to pięknie widać, wiecie, w procesie terapii, jak ktoś zaczyna ćwiczyć to zauważanie siebie i jak zaczyna dostrzegać powolutku, że to, co myśli, ma jakąś wartość. Nie dlatego, że jest bardzo mądry, czy jakiś inteligentny, błyskotliwy, nie o to chodzi, tylko że ma wartość właśnie dlatego, że jest moje. Podziwiam, naprawdę to jest fascynujące, jak w terapii mogę zobaczyć, mogę obserwować, mogę widzieć to, jak to się właśnie powolutku przemienia. I to jest niezwykłe, to jest niesamowite. Ściskam Was bardzo serdecznie i cieplutko, życząc Wam takiego dobrego właśnie i częstego zauważenia siebie i kontaktu. Pa, pa.